Kolejną niedoinformowaną słuchaczkę, która myśli, że jest nam lepiej dzięki Spider-Manowi. Zobaczmy, czy uda mi się to naprostować. Jesteś na antenie audycji J. Jonah Jamesona.
Chciałam tylko powiedzieć, że Manhattan jeszcze nigdy nie był tak bezpieczny. Przypomnij sobie, jak to było przed przybyciem Spidermana.
Okej, tak właśnie zrobię. Pamiętam, że wtedy policja i straż pożarna robiła dobrą robotę. Przestępczość, owszem, była, ale policja sobie radziła. A teraz mamy same nowości. Szaleńców, którzy strzelają prądem z oczu. Chodzące sterty piasku. Nazistowskie pszczoły!
Czy to nie Spiderman wsadził ich do paki?
Nie w tym rzecz! Wcześniej takich atrakcji po prostu nie było. Przypełzły razem z nim. Może po prostu je przyciąga, a może wszedł z nimi w konszachty.
Wow, pierwszy raz słyszę, jak ktoś używa słowa konszachty. Mówię tylko, że wolę nawet nie myśleć, co by było, gdyby te zbiry nas zaatakowały, a Spidermana nie było.
Kolejny beznadziejny przypadek. Żegnam!
No jak słyszeliście, <clears throat> była misja Johna Jamesona, ale my w tym czasie będziemy robić sobie, pozdrowimy trochę zdjęć. Robimy trochę zdjęć, a potem bierzemy się za misję poboczne, a potem za główny wątek. Zaraz potem się widzimy.
Po tym jak Spider-Man załatwił Wilsona Fiska, nie bacząc na konsekwencje swoich działań, nasze ulice pełne są teraz szumowin z ambicjami, które próbują wysadzić się nawzajem z interesu. Mój kolejny gość miał szczęście i przeżył napad z bronią. Proszę pana, cieszymy się, że nic panu nie jest.
Dzięki. To był koszmar. Ci goście od tak wparowali do środka i wyciągnęli giwery.
To przerażające, kiedy biznesmen boi się żyć uczciwie.
Ta, na szczęście Spider-Man przybył ich powstrzymać.
Nie słuchałeś? On spowodował problem! <clears throat> Przepraszam, że podnoszę głos, ale na myśl o tym, co przeszedłeś, puszczają mi nerwy. Jared, nasz rozmówca jest roztrzęsiony. Pożegnajmy się z nim.
Nic mi.
Do widzenia!
Witamy w Spider-Manie odcinku 5, jak dobrze liczę. Gramy teraz misję poboczną. Szturm.
Obserwujesz ptaki nocą?
Tak, szukałam nocnych ptaków drapieżnych w parku. W zamku Belweder zauważyłam grupę mężczyzn z karabinami.
Dziękuję za ostrzeżenie, pani.
Stefani, daj znać, czy mogę pomóc. Będę stąd obserwować, co się dzieje.
Super, dzięki, Stefani. Co uzbrojeni goście robią w zamku Belweder? Coś mi mówi, że nie przyszli tu zwiedzać.
No to lecimy w Spider-Manie, żeby to sprawdzić. Z karabinami to będzie już niedobrze.
Ludzie Fiska, nie jest dobrze.
Po to szedłem na studia.
Zrobimy to po mojemu, po cichu. Weź. Dobra, już go jednego załatwiliśmy. Musimy się pilnować, żeby nas nie zobaczył. Nie, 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 nie.
Jest tam kto?
Muszę poszukać nowego podcastu.
Widzę go! Zdejmij!
Zebrać psy, zgłoś się. Zebrać psy?
Po to szedłem na studia.
Szlak. Niech ktoś sprawdzi, co z nim. Przyjąłem, zaraz sprawdzę. Już się robi. Ani śladu. Uważajcie na Spidermana!
Widzę Spidermana!
Nie. Spider. Co jest? Boisz się? Hej, tam jest! To dla szefa!
To już wszyscy. Dowiedzmy się, czego tu szukają. Nie bardzo czaję, co tu się dzieje.
Właśnie.
Może znajdę coś ciekawego na tym pendrive. Cudownie.
Jeszcze ptak nam zabrał.
Stefani, jakiś ptak podprowadził mi pendrive pełen dowodów. Mógł to być gołąb. To normalne?
Jest sezon lęgowy, więc się nie dziwię. Wydaje mi się, że w drzewach na południowy wschód od zamku jest gniazdo.
Super, sprawdzę to.
Ale nam zrobił jaja ten ptak.
Ma kumpli. Świetnie. Wracajcie z moim pendrive'em, wy latające szczury!
Próbuj wzmocnienia pozytywnego. Gołębie są zaskakująco inteligentne.
Zaskakująco inteligentne! Ej, gołąbki! Przepraszam, że was tak przezywałem. Może się jakoś dogadamy? Powiedzcie, ile karmy obiecał wam Fisk, to ja to podwoję. Mam go! Ach, ale to nie ten z pendrive'em. Niech to.
To leci, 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 leci. Spidermanie, bo nam uciekną te ptaszyska.
Nareszcie, mam pendrive. Podłączę go do laptopa i dowiem się, co oni kombinowali.
Wracam z powrotem. Między drzewami, bo tam się potem nie da wejść.
Wygląda na to, że wgrywali robaka do sieci Wi-Fi w Central Parku. Mogli dzięki temu uzyskać dostęp do masy prywatnych danych.
Robaka?
Cholera, przecież nawet ja korzystam z tej sieci. Zaraz, ktoś nadal wgrywa tego robaka. Muszą mieć kilka punktów dostępu. Stefani, moja obserwatorko, coś się dzieje na terenie parku?
Widzę parę puchaczy i kolejnych gości przy skrzynce przyłączowej.
Dzięki. Obserwuj dalej, jeśli możesz. Muszę się dostać do tej skrzynki, zanim wgrają robaka. Bez dostępu do laptopa nie wgrają robala.
Nie dajcie się porwać w powietrze! Nauczę cię szacunku! Widzę Spidermana! Pokaż, na co cię stać! Cholera, zabierzcie!
Rany, nieźle. To prawie tak ekscytujące, jak gdy zobaczyłam trzy lasówki rdzawoboczne. Hej, właśnie widzę, jak zajmują się dwiema kolejnymi skrzynkami. Wysyłam ci namiary.
Dzięki za info, już tam lecę. Jeszcze dwie? Nie myślałem, że to powiem, ale po co w Central Parku takie mocne Wi-Fi? Podobno ludzie szukają tu wytchnienia.
No, ja też tak powiem.
Tam są. Muszę ich odpędzić od tej skrzynki.
Co za złamas! Popełniłeś duży błąd.
Ekstra! Jeszcze tylko jedna.
Dobra, szybko, szybko, już, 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 już. No tak stoisz, Spidermanie! Już, już, już! Mam tak nie czasu. Jak to zwolniłem. Zostało naprawdę mniej sekundy.
Pożałujesz, że nie zostałeś w domu! Widzę go! Nauczę cię szacunku! Nie waż się mnie!
Jest. Mieszkańcy Manhattanu mogą spać spokojnie. Ich hasła i filmiki z kotami są bezpieczne.
Spidermanie, chyba mnie zobaczyli.
O nie, jesteś pewna?
Raczej tak. Pojawili się uzbrojeni ludzie.
Zamknij wyjście na dach i trzymaj się. Już lecę.
Czekaj, którą to?
Muszę się dostać do Stefanii przed ludźmi Fiska. W końcu to ja ją wciągnąłem w tę sprawę.
Lećmy już, szybko.
Próbują wyważyć drzwi.
Wiem, że pomagasz Spider-Manowi! Otwieraj!
Zaraz będę. Ukryj się.
Rozdzielić się i znaleźć dziewczynę z lornetką! Spider-Man! Załatwić go, a potem zrzucić dziewczynę! Zwykły fart! Nauczę cię szacunku!
Na niego!
Długo już nie wytrzyma.
To już wszyscy. Sprawdzę, jak tam Stefan.
Tylko lecimy, lecę, lecę, lecę. Jestem już, Stefani.
Dziękuję, Spidermanie. Zwykle, gdy oglądam ptaki, dzieje się trochę mniej.
To ja ci dziękuję. Gdyby nie twój sokoli wzrok, zapuszkowany mafiozo wykradłby prywatne dane połowy mieszkańców.
Całkiem nieźle, co? A do tego, kiedy traktowałeś tego gościa potrójnym kopniakiem, znalazłam gniazdo kowalików czarnogłowych. Piękne ptaki. Chcesz obejrzeć?
<laughs> Dzięki za zaproszenie, ale muszę wsadzić do klatek kilka innych ptaszków.
11 poziom. Czas coś ulepszyć, jakieś umiejętności dodać. Tak, i rzucenie pistoletu. Rzucenie karabinu, to trzeba wtedy było więcej. To jeszcze zwrot rakiety, to byłoby najlepsze. Czas na misję kolejną poboczną. Bo tu jakaś jedna misja. Chyba to już pamiętam, że tutaj. Nie, tutaj, sorry. Jest napisane misja poboczna. A tu więcej nic nie ma. Więc lecimy w tą stronę i zaraz się z wami.
Spidermanie, pomocy!
Nic pani nie jest?
Jestem Carmen, nic mi nie jest. Chodzi o mojego męża, Rodriga. Dziwnie się zachowuje i zaczął się spotykać z pewną kobietą.
Posłuchaj, nie jestem najlepszym doradcą w sprawach sercowych.
Nie, to nie tak. Ona ma chyba koneksję z przestępcami. Rodrigo wpadł w tarapaty. Boi się, ale nie chce nic powiedzieć.
Sprawdzę to. Nie wiesz, kiedy ma się z nią spotkać?
Dzisiaj przy centrum odwykowym w Greenwich.
Dobrze, nie martw się, Carmen. Dowiem się, co jest grane.
No to nieźle wpadliśmy.
Centrum odwykowe nie jest daleko. Carmen przysłała zdjęcie Rodriga. Poszukajmy go.
No i jesteśmy.
To Rodrigo. Jest zdenerwowany. Ta kobieta nie wygląda na przyjaciółkę. Zrobię zdjęcie i zobaczę, czy Carmen ją rozpoznaje.
Oby to było wszystko.
Oczywiście.
Zły kąt.
Jeśli to zdjęcie wyjdzie, będzie po mnie.
Muszę złapać go prosto.
Wystarczy, że oddasz mi plany. Bardzo ładnie.
Ładne zdjęcie.
Wygląda dobrze. Pamiętaj, piśnij słowo, a upublicznię zdjęcie.
Plany? <laughs> To brzmi poważniej niż myślałem. Lepiej pójdę za tą szantażystką i zobaczę, jak bardzo. Carmen, wysyłam ci zdjęcie. Poznajesz tę kobietę?
Nie, nigdy jej nie widziałam. O czym rozmawiali?
Zdaje się, że go szantażuje. Wspominała coś o planach.
Mąż jest ochroniarzem w kasynie w Atlantic City.
Być może planuje skok, ale muszę mieć więcej dowodów, nim podejmę jakieś kroki.
Daj znać, jak pomóc.
Dobra, zobaczę, dokąd zabierze te plany. Odezwę się.
Cześć.
Kolejna ofiara? Czy wspólnik? Muszę zrobić zdjęcie. Nie ma skąd zrobić dobrego zdjęcia temu nowemu. To wygląda jak spód wiaduktu.
Nie mam czasu, Spidey. Terminy go.
No, wreszcie. Masz je?
Pewnie. Zdjęcie natychmiast przywołało.
Powtórz, sorry, nie chciałem tego, żeby to było kliknięte. Sorry, to nie moja wina. Chwilek mi się kliknęło.
Kolejna ofiara? Czy wspólnik? Muszę zrobić zdjęcie. Nie ma skąd zrobić dobrego zdjęcia temu nowemu. To wygląda jak spód wiaduktu.
No, wreszcie. Masz je?
Pewnie. Zdjęcie natychmiast przywołało go do porządku.
Rodrigo zawsze był Chcesz? Pokaż mi. Mamy słaby.
Jak to zauważono?
No to sprawdzę.
Kolejna ofiara? Czy wspólnik? Muszę zrobić zdjęcie. Nie ma skąd zrobić dobrego zdjęcia temu nowemu. To wygląda jak spód wiaduktu.
No, wreszcie. Masz je?
Pewnie. Zdjęcie natychmiast przywołało go do porządku.
Rodrigo zawsze był leszczem. Szef się ucieszy. Pokaż te plany.
Kurde. Ciągle nie mogę wycelować w tę kamerę, żeby zdjęcie dobrze Rodrigo zrobić. Nie wiem, jak to trzeba ustawić specjalnie.
Kolejna ofiara? Czy wspólnik? Muszę zrobić zdjęcie. Nie ma skąd zrobić dobrego zdjęcia temu nowemu. To wygląda jak spód wiaduktu.
No, wreszcie. Masz je?
Pewnie. Zdjęcie natychmiast przywołało go do porządku.
Rodrigo zawsze był leszczem. Szef się ucieszy.
Mam.
Nareszcie.
I o to chodziło. Muszę złapać pociąg. Nie chcę, żeby szef czekał. Dzisiaj nieźle się obłowimy.
Tak jest.
Ile osób w tym bierze udział? Muszę go śledzić. Gdzie on wysiada? Spróbuję się podłączyć do systemu metra, żeby sprawdzić trasę. Carmen, szantażystka spotkała się pod wiaduktem z jakimś facetem. Zdaje się, że on zna twojego męża. Przesyłam ci zdjęcie.
To Deshaun, przyjaciel Rodriga z koledżu. Trafił do więzienia za rabunek.
Plany kasyna i kryminalna przeszłość. Nie najlepsze połączenie. Muszę się dowiedzieć, kto jeszcze w tym siedzi.
Jeśli chcą okraść kasyno, potrzebny im będzie kierowca i spec od sejfów. Oglądam sporo filmów akcji.
Na to wygląda. Dam znać, jak się czegoś dowiem.
No to ich szpiegujmy. Czy ja właśnie przeleciałem nad... O nie. Musimy biec. Biegnij, biegnij, Spidermanie.
To linia pośpieszna? Nie mogę stracić z oczu tego pociągu. Koniec trasy. Pójdę do wyjścia z metra i tam na niego zaczekam.
Poczekam na niego. Ciekawe, gdzie ucieknie. Jest.
Idzie do tamtego biurowca.
Spidermanie, byłam na Times Square podczas ataku Fiska. Chciałam ci podziękować. Uratowałeś mnie.
Mam plany, szefie.
Tak, przejrzyj harmonogram. Zaznaczyłem naszych na tablicy. Oznacz ich na mapie.
Roman ma być kierowcą? To przecież jeszcze dzieciak.
Jedz jak mojego brata. Możemy mu zaufać. Poza tym pojechał już po kogoś od sejfu. Dobra, Roman jest gotowy. Już późno. Lecimy.
Ruszają. Mam wystarczające dowody. Teraz muszę tylko zatrzymać samochód.
Co do diabła? Spiderman!
No pa, pa, pa. Zatrzymaj, zatrzymaj, zatrzymaj. Poczuł. Jeszcze jeden, kierowca.
Uwielbiam, kiedy plan się sypie. Hej, Carmen. Wycieczka kumpla twojego męża i jego ekipy do pięknego Atlantic City została odwołana.
Dziękuję. Rozmawiałam z Rodrigiem. Na zdjęciu z nocy, kiedy Deshaun dokonał napadu, widać go za kierownicą, ale Rodrigo o nim nie wiedział. Podwoził po prostu kumpla.
Mam znajomą w policji. Pomoże mu. Zwłaszcza jeśli zgodzi się zeznawać w sprawie szantażu.
Zgodzi się. Albo udowodnię mu, że powinien się bać mnie, a nie Deshauna. Dzięki, Spidermanie.
No i kolejna misja zakończyła się sukcesem. Chociaż, że próbowałem kilkanaście razy, nie trafiałem. Dobra. W następnym odcinku będziemy się widzieć z Martinem Lee. Do zobaczenia.